W Powiatowym Urzędzie Pracy w Lesznie pod koniec lipca zarejestrowanych było dwa tysiące sto dziewiętnaście osób. To aż o czterysta czterdzieści cztery bezrobotnych więcej niż w grudniu ubiegłego roku. Zdecydowana większość pozostających bez pracy, tysiąc dwieście czterdzieści pięć osób, to kobiety. Prawo do zasiłku ma w tej chwili w sumie czterystu czterdziestu dziewięciu bezrobotnych z Leszna i powiatu leszczyńskiego. Dla porównania w grudniu ubiegłego roku świadczenie to pobierały dwieście osiemdziesiąt trzy osoby. W lipcu stopa bezrobocia w Lesznie i powiecie wynosiła trzy przecinek siedem procent. W porównaniu do analogicznego okresu roku ubiegłego to wzrost o siedem dziesiątych procent. Są jednak i dobre wiadomości. Przybywa ofert zatrudnienia. W lipcu Powiatowy Urząd Pracy w Lesznie dysponował dwieście trzydziestoma dwoma wakatami. W styczniu tego roku było ich zaledwie sto pięćdziesiąt sześć. Przeglądając statystyki wyraźnie widać, że wzrost bezrobocia związany jest z wiosennym lockdownem. Co zatem przyniesie jesień, kiedy to zdaniem epidemiologów należy spodziewać się większej liczby zakażonych? Dowiemy się za kilka tygodni.